Ile systemów wbudowanych znajduje się w Twoim samochodzie? Czy można ukraść samochód za pomocą komputera? Oraz kto ponosi odpowiedzialność karną za wypadek samochodowy spowodowany przez pojazd autonomiczny? Ja nazywam się Wojciech Kochański i zajmuję się testowaniem systemów wbudowanych. Współczesne samochody zawierają od kilkudziesięciu do kilkuset systemów wbudowanych. Większość z nas kojarzy takie moduły jak komputer pokładowy czy system kontroli trakcji. Jednak systemy wbudowane znajdują się także w takich urządzeniach jak lusterka samochodowe, przyciski przy kierownicy czy zamek do zapinania pasów bezpieczeństwa. Każdy taki pojedynczy system wbudowany w samochodzie w nomenklaturze branżowej nazywamy Electronic Control Unit, czyli w skrócie ECU. Zazwyczaj jeden system wbudowany obsługuje jedną specyficzną funkcję. Moduły są ze sobą połączone fizycznie przewodami, tworząc grupy, w których możliwa jest komunikacja za pomocą tak zwanych ramek, czyli wiadomości cyfrowych. Jak to działa w praktyce? Spójrzmy na przykład. Gdy chcemy włączyć w samochodzie lewy kierunkowskaz, to ciągniemy w dół dźwignię znajdującą się przy kierownicy. Już po chwili pomarańczowe żarówki znajdujące się z lewej strony samochodu zaczynają naprzemiennie zaświecać się i gasnąć. Mogłoby się wydawać, że dźwignia zadziałała tak jak wyłącznik światła, który znajduje się w ścianie w naszym domu. W rzeczywistości jednak system wbudowany, który znajduje się w dźwigni, wysłał ramkę, czyli komunikat do komputera pokładowego z żądaniem włączenia lewego kierunkowskazu. Następnie program zawarty w systemie wbudowanym w komputerze pokładowym sprawdził, czy spełnione są warunki do włączenia kierunkowskazu, czyli na przykład czy włączony jest zapłon oraz czy nie są włączone w tej chwili światła awaryjne. Jeśli warunki są spełnione, to następnie komputer pokładowy wysyła ramkę do przedniego reflektora, do tylnego reflektora i do środkowej lampki.
żeby włączyły żarówkę pomarańczową w trybie migania. Możemy sobie więc wyobrazić samochód jako organizm z narządami, które ze sobą współpracują, zaś ramki to impulsy nerwowe służące do błyskawicznego przekazywania informacji. Takie podejście wymaga jednak zachowania szczególnej ostrożności. Złodzieje bezlitośnie wykorzystują wszelkie luki bezpieczeństwa, które znajdują się w oprogramowaniu systemów wbudowanych. Zamiast włamywać się siłowo do samochodów, kradną je dziś za pomocą komputerów. Tak wygląda przykład rzeczonej kradzieży. Nacięcie plastikowego elementu w precyzyjnie wyznaczonym miejscu, dostęp do wiązki przewodów, podłączenie zewnętrznego modułu wstrzykującego złośliwą komunikację, np. żądanie otwarcia zamków w drzwiach oraz uruchomienie silnika. Już po chwili samochód jest otwarty i gotowy do jazdy. Systemy wspomagania kierowcy dają możliwość reakcji sprzętowej, np. hamowania, w czasie nieosiągalnym przez kierowcę i jego biologicznie ograniczony refleks. Pomagają podjąć również właściwą decyzję w ułamku sekundy, biorąc pod uwagę zewnętrzne warunki i otoczenie, w tym ukształtowanie terenu, obecność pieszych oraz innych pojazdów. Rozwijająca się obecnie technologia komunikacji Vehicle to Vehicle oraz ogólnie rzecz biorąc Vehicle to Everything, zapisywane jako V2X, pozwala na wymianę informacji pomiędzy pojazdami, a także pomiędzy pojazdem a infrastrukturą. Daje to możliwość na przykład uniknięcia kolizji. Gdy jeden z pojazdów rozpocznie nagłe hamowanie, natychmiast wyśle wiadomość z ostrzeżeniem do pojazdów znajdujących się wokół niego. Natomiast samochód stojący na czerwonym świetle może dostać wiadomość od tychże świateł, żeby już włączył silnik, ponieważ za 3 sekundy zaświeci się zielone światło. I żeby przy okazji uważał, ponieważ za kilometr dojedzie do miejsca, w którym była stłuczka. Radary, lidary, kamery, sensory, zwłaszcza w połączeniu ze sztuczną inteligencją, dają nieprawdopodobne dziś możliwości rozwoju systemów autonomicznej jazdy, czyli samoprowadzących się samochodów, które nie potrzebują kierowcy.
Należy jednak zadać zasadnicze pytanie: kto poniesie odpowiedzialność karną w przypadku zdarzenia drogowego ze skutkiem śmiertelnym spowodowane przez właśnie taki samoprowadzący się samochód? Czy winny będzie programista systemów wbudowanych, który zaprogramował taki moduł? Czy winny będzie tester, który nie dość dobrze go przetestował? Czy winny będzie ktoś, kto stworzył wymagania systemowe i nie przewidział wszystkich możliwych scenariuszy? Czy winny będzie może właściciel firmy, która wyprodukowała ten moduł? Są to rozważania póki co bardziej filozoficzne, ponieważ legislacja dzisiaj nie nadąża za tak szybko zmieniającą się technologią. Jednak warto zauważyć również, że choć wypadki śmiertelne związane z takimi pojazdami już się zdarzały i będą się na pewno zdarzać, i to coraz częściej, ponieważ samochodów takich będzie coraz więcej, to mimo wszystko, statystycznie rzecz biorąc, będzie wciąż tych wypadków mniej niż wypadków spowodowanych przez błąd ludzki. Więc myślę, że mimo wszystko zmierzamy w dobrą stronę. Jeśli zaś potrzebujesz pomocy przy testowaniu systemów wbudowanych, skontaktuj się ze mną. Dzięki.